Wygrywacie z Naprzodem Janów po dogrywce i chyba tych emocji w tym meczu było tyle, co czasami nawet w meczach ekstraligowych nie ma.
No, ciężko porównywać poziom pierwszej ligi do, do ekstraligi. No jest to jednak duży przeskok. Gdzieś tam ten poziom się różni, ale, ale rzeczywiście dzisiejszy mecz był, był naprawdę fajnym widowiskiem. E, dobre tempo. E, I chciałem w ogóle przyznać, że dawno nie widziałem takiego Naprzodu. Fajnie zorganizowany, mega waleczni, bardzo szybko jeżdżący na łyżwach, silni, odważni. Naprawdę bardzo, bardzo dobre spotkanie. E, cieszymy się, że udało nam się wygrać, bo, no bo naprawdę szala się e, przechylała z jednej strony na drugą. Na szczęście udało nam się to, e, to wygrać i jedziemy dalej.
Niedługo, e, niedawno nabyłeś ten e, tytuł naukowy, więc e, odwołując się trochę do tej analogii, no to można powiedzieć, że ty dla tych młodych zawodników z Sosnowca byłeś tak, trochę takim profesorem i tak prowadziłeś ich, uczyłeś.
E, ciężko mi się odnieść do tego, no gdzieś tam e, robiłem teraz e, przede wszystkim studia, na tym się, się skupiałem, chciałem obronić tytuł magistra, udało mi się to. Tutaj przyszedłem, jeszcze, jeszcze chciałem pograć. E, sytuacja e, moja się troszeczkę potoczyła e, nie tak jak myślałem, ale jestem aktualnie teraz tutaj. E, chcę jeszcze wspomóc chłopaków tyle, ile będę mógł. E, I tyle.
No właśnie, o tą twoją sytuację też chciałem cię zapytać, bo można powiedzieć, że chyba większość kibiców kojarzyła cię jednak z Bytomiem i dlaczego ponownie nie oglądamy cię w barwach Polonii, tylko, e, tylko w innej drużynie?
No to pytanie chyba powinno być kierowane do innych osób. E, z mojej strony mogę powiedzieć, że jestem e, niezmiernie zaskoczony tym, jak sprawy, jaki, jaki obrót nabrały sprawy i e, że nie będę dalej reprezentował barw Polonii. E, nie tylko ja, również Błażej Salamon. E, pożegnaliśmy się z klubem e, w okolicznościach, powiedziałbym, co najmniej dziwnych. E, za bardzo nikt nas nie poinformował w ogóle o tym, że nie będziemy brani e, pod uwagę przy konstruowaniu składu na nowy sezon. E, ja osobiście dowiedziałem się dopiero w sierpniu. E, I to od dyrektora sportowego, trener e, Puzio, trener Puzio e, nie był nawet w stanie zadzwonić do nas, podziękować po dziesięciu latach, może niekoniecznie z nim, ale w tym klubie, Błażej jeszcze dłużej. E, był w tym klubie, zdobywał e, wiele bramek. Jest zresztą e, zdobywcą bramki, która, która zapewniła Polonii ostatni medal po wielu, po wielu latach. E, tak się nie powinno robić, jest to niesmaczne. E, powiedziałbym nawet, że jest to Nieodpowiednie i e, ciężko mi się tak naprawdę nawet do tego odnieść, bo w życiu bym sobie nie wyobrażał, że po tylu e, latach spędzonych w klubie, e, oddawaniu serca, mówię w swoim imieniu i w imieniu Błażeja, który tych meczy e, zagrał jeszcze więcej, i żeby tak potraktować zawodników, to nawet jest wstyd, jak ktoś by przyszedł na pół roku, e, w taki sposób się z nim rozstać. A co dopiero po, po takim czasie, po dziesięciu latach, czy Błażej dwudziestu, no Błażej jest od zawsze związany z Polonią i e, w taki sposób się zachować jest to, jest to nieporozumienie. No, nie, nie wyobrażałem sobie, że, że tak może się zakończyć moja przygoda z Polonią. Mało tego, e, mało kto wie w ogóle, że takie, takie coś miało miejsce. Wiele osób się mnie pyta, czemu mnie nie ma w składzie, czemu, e, czemu już nie będę grał w Polonii. Najgorsze jest to, że ja nawet nie potrafię odpowiedzieć, bo ja nie znam, nie znam powodu, dlaczego tak się wydarzyło. E, nikt mi nie był w stanie tego powiedzieć. E, a jestem nawet e, w stanie stwierdzić, że takiego powodu nie ma. Nie ma, po prostu nie ma. E, jest jakaś nowa wizja. E, ja tej wizji nie rozumiem, bo, bo e, trener Puzio tej wizji najczęściej w ogóle nie posiada. Jest, e, jest robione wszystko na hura. E, tych decyzji, e, te decyzje nie są przemyślane i, i, i dzieje się tak, jak się dzieje. Chciałbym, żeby też to wszyscy usłyszeli, że to nie jest tak, że e, tam jest wszystko poukładane i że, że wszystko się e, fajnie układa, bo to, to, że to dobrze wygląda, to jest jedna rzecz. Nie mówię teraz to z perspektywy tego, że e, gdzieś tam już nie będę grał, e, tylko rzeczywiście chłopaki, którzy nawet teraz tam grają, e, mogliby to potwierdzić, że, że sytuacja, która tam jest, e, no nie zmienia się na lepsze, wygląda tak, jak wygląda, e, z sezonu na sezon gramy, gramy. Chłopaki grają dalej w pierwszej lidze, gdzie, gdzie jest nowy obiekt. E, były wielkie wizje tego, jak to będzie wyglądało, wszystko stoi w miejscu. E, no i jest jak jest, a żeby jeszcze dodać do tego, to nie tylko gdzieś tam starsi zawodnicy, starsi zawodnicy, no to też jest dla mnie trochę śmieszne, bo dwadzieścia osiem lat, czy to jest starszy zawodnik, to każdy sobie musi sam odpowiedzieć, czy dwudziestoośmioletni zawodnik jest stary, ale okej. Okay. Kolejną sprawą są dziewczyny, które są potraktowane w równie, w równie śmieszny sposób. Nie zostały dopuszczone do gry, nie mogą trenować, mogą, nie mogą, nie mogą grać meczy i tak to wygląda. Dlaczego? Też nie potrafię na to odpowiedzieć. Jest taka sytuacja, jaka jest i, i no i cóż, no. Wszyscy się tak chwalą dziewczynami, że zrobią e, kolejny jedenasty, czy tam dziesiąty, czy ósmy, czy dziewiąty e, medal z rzędu złoty. Wielka oprawa, a, a, a od środka to wygląda zupełnie inaczej i, i, i to jest trochę przykre, bo e, fajnie by było, żeby Polonia była na naprawdę fajnym, fajnym, wysokim poziomie, bo, bo brakuje jej w Ekstralidze, no ale jak będzie tak to wszystko wyglądało, to obawiam się, czy to w ogóle nastąpi.
No i tyle. Jest to, jest to na pewno bardzo przykre, bo, bo nie powinno tak to wyglądać, a, a jednak tak jest.
Ciężko jakoś to skomentować, jakoś się odnieść do tego, bo faktycznie z zewnątrz to wygląda wszystko bardzo dobrze, a jeśli jest tak, jak mówisz, rzeczywiście to w środku to wygląda na pewno dużo, dużo gorzej. To może troszkę tak odwrócę tą, tą sprawę i, i zapytam, czy po tym, jak zostałeś potraktowany, ciężko było ci znaleźć motywację, żeby jeszcze dalej kontynuować swoją karierę?
Nałożyło się na to parę rzeczy w sumie i nie, nie, nie do końca e, gdzieś tam miałem czas, żeby to w ogóle przemyśleć. Na pewno bardzo mnie to dotknęło. Nie będę tego ukrywał, bo e, oddałem wiele serca. Mówię, mówię w swoim imieniu, ale jeszcze raz powtórzę, że tak samo e, Błażej został potraktowany i, i, i ja tutaj akurat stoję, więc mogę się wypowiedzieć za nasze e, dwie osoby, gdyż też z nim rozmawiałem i potwierdziłem to, że, że nikt się z nim też tak nie kontaktował, nie podziękował nawet telefonicznie. Wiesz, o co chodzi, no to nie, to nie, nawet nie mówmy o tym, żeby się spotkać na kawę, przedstawić plan, tylko to nawet nie było telefonu, nawet nie było es em es-a. No, nie powinno tak to wyglądać, to jest, to jest nieporozumienie po, po tylu latach, po tylu, po tylu meczach, no jest to no, mega przykre, ciężko, powtarzam się, ale no, no sytuacja jest naprawdę no, fatalna. Um, no nie powinno, nie powinno tak to wyglądać, a jakie było jeszcze raz pytanie?
Czy, czy ciężko ci było znaleźć motywację?
Aha, znaleźć motywację. No nałożyło się na to parę rzeczy, gdzieś tam e, też miałem bardzo gorący okres we wrześniu, gdyż, gdyż broniłem tego magistra.
Mhm.
E, dużo, bardzo dużo czasu musiałem na to poświęcić, więc e, gdzieś tam moja głowa była skupiona na tym. E, obroniłem tego magistra, gdzieś tam temat Zagłębia w sumie w międzyczasie też, też powstał, ale nie chciałem, nie chciałem potwierdzać tego, bo, bo nie wiedziałem, jak tam, jak tam będzie wyglądała sytuacja e, odnośnie właśnie obrony, ale się udało, szybko, szybko dogadałem się z trenerem e, Klichem i jestem tutaj, walczę teraz dla Zagłębia. E, I tyle, jeśli to komuś nie odpowiada, że, że ja jestem w Sosnowcu, bo, bo, bo też słyszałem e, poniekąd takie, e, takie komentarze. To nie była moja decyzja. Ja nie, nie, nie odszedłem z Polonii, bo tak mi się podobało, żeby teraz e, gdzieś tam walczyć przeciwko nim. E, to była e, decyzja innych osób, w tym przede wszystkim e, trenera Puzio i to, to też fajnie, żeby to, to wszyscy wiedzieli. E, I tyle. Jestem teraz tutaj, walczę, walczę dla Zagłębia. Yy, będę się starał w każdym meczu, żebyśmy wygrywali i, i ode mnie tyle.
Jeśli się nie mylę, to twój debiut też był dość e, specjalny, bo e, był chyba w Bytomiu, tak? Na meczu z S M S-em e, Polonią.
Tak, no ja pierwszy mecz, pierwszy mecz w tym sezonie grałem, e, grałem w sumie, można powiedzieć, w domu, chociaż nie wiem, czy, czy, czy można powiedzieć w domu, jeżeli tak się traktuje swoich członków rodziny, jeśli tak można powiedzieć, ale, ale pierwszy mecz był w Bytomiu, tak, graliśmy w S M S, z S M S-em, no ta drużyna to jest, to jest, to jest kolejny e, jakiś dziwny pomysł, który powstał w Bytomiu, nie zgłosiła się Krynica, e, grają chłopaki, którzy dostają po e, paręnaście zero i jak im się uda strzelić gola, to są wszyscy zadowoleni, nie wiem, co to jest za pomysł też, e, ciężko mi się do tego odnieść, nie wiem, kto na to wpadł i, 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 i jakie są powody zgłoszenia tej drużyny, ale, no ale jest, grają, przegrywają, czy, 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 czy to idzie w jakąś dobrą stronę, nie wiem.
S M S-em Bytom.
No ale no to jest, to jest to jakiś tam kolejny pomysł, który, który powstał, no i każdy ma prawo sam ocenić, czy jest on ok, czy, czy jest bezsensowny.
To na koniec zapytam o twoje cele na ten sezon, ogólnie na dalszą część kariery. Czy można mówić jeszcze o jakichś celach sportowych, czy bardziej po prostu traktujesz już hokej jak, jako hobby?
Znaczy się kariery, no na pewno nie, no gdzieś tam e, wszyscy zawodnicy, którzy grają w pierwszej lidze, nie mogą nazywać tego, że to jest, to jest kariera. Oczywiście wszyscy ci młodzi zawodnicy, którzy tutaj są, mają szansę, żeby, żeby e, się rozwijać, jakkolwiek jest to możliwe. No jeżeli nie mają e, szansy się przebić do ekstraklasy jeszcze, muszą tutaj grać, muszą zdobywać te minuty, e, brać na siebie ciężar gry i, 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 i tutaj szukać tego doświadczenia, no bo jest teraz taka sytuacja, jaka jest w Ekstralidze, bardzo ciężko się przebić, e, czy to Polakom, czy to e, w szczególności młodym Polakom. E, jest tych miejsc mało, muszą, muszą, muszą mocno e, pracować, żeby sobie to miejsce znaleźć i, i tak.